Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak zresetować punkty umiejętności w grze Black Myth: Wukong. Także na samym początku musimy podejść do ołtarza i zaoferować kadzidło. Tutaj poczekamy chwilę, o i właśnie klikamy na samoudoskonalenie, następnie przydziel ponownie iskry i możemy tutaj właśnie od razu zresetować wszystkie poprzez przytrzymanie na kontrolerze przyciska Y bądź trójkąt na PS-ie, a F na klawiaturze. Jeżeli chcielibyśmy je zrobić, przydzielić osobno, jeżeli zabrać je osobno, no to wchodzimy, szukamy umiejętności, którą chcemy zresetować, przytrzymujemy X na padzie od Xboxa, kwadrat na padzie od PS-a, a jeżeli chodzi o klawiaturę, no to po prostu R. Jak widać, tutaj sobie zabrałem i mogę przydzielić w jakieś inne miejsce. I to tyle. Zachęcam do zobaczenia naszych innych poradników, jak i zostawienia suba. Strzała!